Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj chciałem przedstawić gitarę DEFIL TOSCA. Rocznik produkcji prawdopodobnie tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt osiem. Przynajmniej tak jest napisane na pick-upach od wewnątrz. I cóż, gitara, można powiedzieć, jest w pięknym stanie zachowana. Trafiła do mnie, za wyjątkiem kilku rzeczy, które nareperowałem niedużym kosztem, troszkę pracy. O specyfikacji tej gitary można sobie poczytać chociażby na forum Defila. Zachęcam do odwiedzenia. Konkretnie o tym egzemplarzu mogę powiedzieć tak. Nie nadawał się za bardzo do gry, bo elektronika brumiała. Trzeba było zrobić tę elektronikę. Tak poza tym z rzeczy zrobionych jest przeszlifowana podstrunnica, nabite nówki, progi. Tak poza tym jest full oryginał, proszę Państwa. A już przerabiając elektronikę, dodałem przełącznik trójpozycyjny. Trzeba było wywiercić dziurę. Normalnie gitara ma układ jeden volume, drugi volume i master volume. Tu jest inaczej troszkę zrobione na, na wzór gitary Flying V. Dwa. Głośność przystawki gryfowej, głośność przystawki mostkowej i ton dla obydwu przystawek, plus przełącznik trzypozycyjny. Co tutaj gadać? Z takich rzeczy jeszcze trzeba było przesunąć troszkę, dosłownie dwa milimetry strunociąg w tą stronę, ponieważ struny za bardzo schodziły na tą stronę. No i co? Piękna akcja, mega przyjemny gryf. Może nie jest wyścigowy, jakiś cienki, bo ma na pierwszym progu dwadzieścia trzy milimetry, mierzyłem, ale bardzo wygodny. Fajne teraz ma progi. Klucze oryginał, dają radę. A jedna ważna rzecz. Na gryfie później Państwu pokażę z bliska albo w międzyczasie. E, ten gryf jest wykonany już z jaworu prawdopodobnie albo z klonu. Jawor to jest odmiana klonu. Także jak najbardziej lutnicze drewno. Z takich ciekawostek pragnę powiedzieć, że próg zerowy jest identycznej wysokości jak reszta progów. Proszę, proszę zobaczyć. Struny nie brzęczą. Jest bardzo przyjemna ta gitarka do grania. Proszę Państwa, zachęcam do posłuchania tej gitarki. Naprawdę bardzo ciekawe brzmienie. Pozdrawiam wszystkich.